Dzień dobry Państwu, otwieram nadzwyczajną sesję Rady Miasta Świdwin. Witam wszystkich serdecznie, witam pana burmistrza, pana sekretarza, panią skarbnik, kierowników jednostek organizacyjnych. Serdecznie witam przewodniczących zarządów osiedli, państwa radnych i oczywiście mieszkańców, którzy nas być może o tej wczesnej godzinie oglądają. W porządku sesji mamy punkty 4, otwarcie sesji, stwierdzenie kworum, podjęcie uchwały numer 16/86/19 w sprawie zmian budżetu miasta na 2019 rok. Punkt czwarty, zamknięcie sesji. Ja bardzo proszę Państwa radnych o włączenie urządzeń do głosowania w celu sprawdzenia kworum. Proszę Państwa, na sali mamy obecnie 11 radnych na 15. Wobec tego stwierdzam, że mamy kworum, możemy przystąpić do dalszych czynności. Wobec tego ja poproszę wnioskodawcę o przedstawienie projektu. A wnioskodawcę, tak? <laughs> Wnioskodawcą jest pan burmistrz, ale ponieważ pan na prośbę pana kierownika, to bardzo prosimy, pan kierownik jest najbardziej zorientowany.
Widać było przestrach w oczach.
Uchwała nr 16/86/19 Rady Miasta Świdwin z dnia 12 grudnia 2019 roku w sprawie zmian budżetu miasta na 2019 rok. Na podstawie artykułu 18 ust. 2 punkt 4 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z 2019 roku, pozycja 506, później zmianami.
Chwileczkę. Przeprosimy pana kierownika, tak, bo mamy problemy techniczne wobec tego.
Weź się tą stronę. Andrzeja.
Jeżeli ja mogę prosić, to panie kierowniku, może nie czytajmy projektu uchwały, bo państwo radni się zapoznali, tylko prosiłabym o krótkie wprowadzenie, z jakich powodów dzisiaj tę uchwałę musimy podjąć. Dobrze?
Dobrze, więc ośrodek w miesiącu wrześniu podpisał, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Świdwinie w miesiącu wrześniu 2019 roku podpisał umowę z Ministerstwem Pracy, Rodziny i Polityki Społecznej na realizację programu pod nazwą MOP Świdwin Reorganizacja. Projekt ten ma za zadanie dostosowanie Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej do funkcjonowania jakby w nowych realiach. Cały czas projekt jest w pełni finansowany z budżetu unijnego oraz z budżetu państwa. Miasto z tego tytułu nie ponosi żadnych wydatków. Środki będą, jest to projekt realizowany w tak zwanym trybie uproszczonym, jest to projekt ryczałtowy. Środki na realizację tego projektu będą przekazane w dwóch transzach. Pierwszą transzę otrzymaliśmy w kwocie 257 tysięcy złotych. Natomiast jakby termin realizacji projektu to jest od 1 października 2019 roku do marca 2021 roku. I pierwszy etap realizacji polega na dostosowaniu samego ośrodka do funkcjonowania już w tym nowej strukturze organizacyjnej. Między innymi, aby ośrodek mógł jakby funkcjonować w sposób wydajny, niezbędny jest zakup odpowiedniego sprzętu komputerowego i wyposażenia w formie chociażby na przykład szaf metalowych. To wymagało oczywiście przygotowania przez ośrodek wszystkich procedur związanych z postępowaniem ofertowym. Należy też jeszcze podjąć to, że to jest projekt ryczałtowy. Specyfika tego projektu polega na tym, że my jakby kwoty określone już w tym projekcie nie podlegają ani negocjacji, ani żadnym zmianom. To znaczy nawet jeżeli byśmy mieli jakiekolwiek oszczędności w wyniku prowadzonych procedur, to my tych środków nie możemy wykorzystać na inne cele niż są określone w projekcie. To się wiązało z tym, że no cała jakby procedura określenia chociażby specyfikacji sprzętu była dosyć skomplikowana, no bo musiały być zachowane wszystkie zasady konkurencyjności, racjonalności z jednej strony, no a z drugiej strony trzeba było jakby to tak skonstruować, aby te oferty były jak najbardziej zbliżone do cen, które są określone w projekcie. Dlatego też trwało to dosyć długo. Z chwilą już opracowania tych procedur no zdecydowaliśmy się na złożenie tego wniosku z prośbą o wprowadzenie tych kwot do budżetu i tym samym umożliwienie zakupu jeszcze w tym roku tych wszystkich elementów zawartych w projekcie.
I mówię, stąd to się wzięło. Natomiast no, opracowanie tego wszystkiego trwało długo, tym bardziej, że jakby kadra zajmująca się projektami jest w ośrodku bardzo ograniczona, a jeszcze ośrodek prowadzi dwa projekty. Te projekty też już jakby zbliżają się ku końcowi, więc jest jakby zintensyfikowana kontrola ze strony instytucji pośredniczących. W październiku jakby następowało też rozliczenie kolejnej transzy środków, które otrzymaliśmy w ramach tamtych projektów. Do tego doszły jeszcze tak zwane kontrole pogłębione, gdzie musieliśmy wszystkie dokumenty wytworzone przy realizacji tych dwóch projektów dostarczyć do instytucji pośredniczącej. Do tego wprowadzić, znaczy wraz z wyjaśnieniami, która ta instytucja żądała. Z tym, że trzeba jeszcze podkreślić, że na przykład w momencie, kiedy instytucja pośrednicząca jakby zadaje nam jakieś pytanie, my na odpowiedź mamy maksymalnie 5 dni. Natomiast instytucja na rozpatrzenie takiego wniosku, no już ten czas ma, że tak powiem, praktycznie dowolny. I no mówię, z tego całego nawału prac wypłynęło to, że ten projekt, że ten wniosek został przedstawiony dopiero 3 grudnia, a nie wcześniej. Także tu te wszystkie środki, jakie są, to są środki unijne, one nie są w żadnej mierze z budżetu miasta. Budżet miasta nie ponosi z tego tytułu żadnych kosztów. A zakup tych środków pozwoli nam na unowocześnienie przede wszystkim ośrodka pomocy i przystosowanie go już do elektronicznego obiegu dokumentów, który no, prędzej czy później zostanie wprowadzony i już będzie obowiązywał jako obligatoryjny. Także ja dziękuję ze swojej strony. Jeżeli macie Państwo jakieś pytania, to słucham.
Dziękuję bardzo, panie kierowniku. Czy państwo radni mają pytania? Dziękuję. Wobec tego przystąpimy do głosowania. Kto z państwa radnych jest za podjęciem uchwały, proszę nacisnąć przycisk i podnieść rękę. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Za podjęciem uchwały głosowało 12 radnych, przeciw 0, głosów wstrzymujących się 0. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. W takim razie zamykam sesję nadzwyczajną. Dziękuję państwu uprzejmie.